Interim Manager, konsultant. Dziękuję za zaproszenie i za nominację. Na co dzień realizuję projekty wdrożeniowe, transformację firm właścicielskich, transformację firm rodzinnych, restrukturyzację. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować projekt, który był realizowany dla grupy PEKABEX, dla jednego z jej zakładów produkującego prefabrykaty betonowe. Zatrudniający, zakład zatrudniał około trzystu osób. Projekt trwał dziewięć miesięcy, dotyczył obszarów operacyjnych. Zarząd wskazał jako problem niską efektywność i niską wydajność, a także oczekiwał transferu wiedzy do kadry zarządzającej i podniesienia ich umiejętności. Z tego powodu, że te rzeczy przekładały się realnie na takie problemy jak mm, problem z terminowością w realizacji zamówień, czy zbyt duże koszty operacyjne, które, zbyt duże koszty operacyjne i zbyt duże koszty zatrudnienia, które zjadały marżę i zysk, a także problemy z jakością, brak standardów na przykład. To, co przeprowadziliśmy na początku z zarządem, no to była przeprowadzona analiza i audyt. Nie będę tutaj dokładnie tego opisywał, natomiast istotne jest to, co klient dostał po przeprowadzonej audycie i to była koncepcja, plan i harmonogram wdrożenia. A drugą rzeczą, którą klient otrzymał, była lista produktów, jakie zostaną wytworzone w trakcie projektu. No i otrzymał także gwarancję poziomu poprawy. W trakcie całego projektu zostało wytworzone około stu pięćdziesięciu czy ponad sto pięćdziesiąt nawet narzędzi aktywności. Nie będę tutaj wszystkich <laughs> oczywiście opisywał. Skupię się na czterech, które moim zdaniem stanowiły filar i też są w jakimś stopniu odpowiedzią. Tutaj pan Tomasz mówił o wartościach i opiniach i, i postawach menadżerów i myślę, że te narzędzia pozwalają w jakiś sposób zapanować nad tym i w jakiś sposób też wyegzekwować od kadry zarządzającej zmiany. Pierwsze narzędzie to jest, pierwszy filar tego projektu to były cele. I one ja już je wyznaczyłem w trakcie analizy, natomiast w trakcie projektu, to co jest istotne, spotkałem się z każdym menadżerów i z każdym z nich uzyskałem jego, omówiłem te cele i uzyskałem ich akceptację, że one zostaną zrealizowane. Drugi, drugi to system premiowy, drugi filar to system premiowy. No i ten system premiowy także opracowałem już w trakcie audytu, natomiast na samym projekcie na początku został on doprecyzowany i tutaj istotne było, aby ten system premiowy działał, istotne była weryfikacja danych, sposób ich zbierania, żeby pozyskiwane wartości były prawdziwe i rzetelne. Trzeci filar to raport menedżerski, czyli tak naprawdę kontrolowaliśmy co tydzień, jak daleko albo jak blisko jesteśmy wyznaczonych celów. No i ostatni filar to, to jest pakiet operacyjny, czyli tak naprawdę trzy narzędzia kluczowe, które były moim zdaniem tak, tak, takim silnikiem i paliwem dla tego projektu.
Rewitalizacja spotkania operacyjnego, skrócenie spotkania do piętnastu minut, zakończenie słuchania wymówek menadżerów i kupowania czy sprzedawania przez nich małp dyrektorowi produkcji. Tutaj jakby zaczęliśmy pytać o to, jaka była efektywność, co z tym zamierzali, co, co zamierzają zrobić, żeby ją poprawić, jaki jest, jaki mają pomysł na to, żeby planowana obsada była dostosowana do tego, ile mają, jaki jest zapas pracy, czy jaka jest praca do wykonania. Wydaje mi się, że tutaj bardzo trudnym, trudną rzeczą, o której zaraz powiem, było to planowanie na trzy dni do przodu, ponieważ to wymaga od menadżerów dość sporego myślenia abstrakcyjnego i identyfikowania wielu zagrożeń, które mogą się pojawić. No i ostatnia rzecz w tym, w tym, w tym, w tym pierwszym, w tym pierwszym narzędziu z pakietu operacyjnego, no to było oczywiście identyfikacja przyczyn odchyleń i branie odpowiedzialności przez menadżerów za dowiezienie po prostu tych tematów, które zobowiązali się doprowadzić do końca. Weryfikacja danych. To jest istotne ze względu, tak jak powiedziałem, na system premiowy i cele, żebyśmy wiedzieli, skąd się biorą dane, skąd menadżerowie je pozyskują, w jaki sposób się nimi posługują. I tutaj zostało też przeprowadzona cała, cały taki pomiar normatywów. To było istotne właśnie ze względu na to, żebyśmy dobrze planowali obsadę osobową. Do tej pory było tak w firmie, że przychodzili ludzie do roboty i trzeba było tym ludziom dać jakąś robotę, natomiast dzięki normatywom i temu, że wiedzieli po prostu co, mm, ile dana praca będzie zajmowała, zaczęliśmy planować w ten sposób, że wiem, jaką pracę mam do zrobienia i pod tą pracę muszę dostosować zasoby i pod tą pracę muszę przewidzieć, jakie rzeczy mogą się wydarzyć, żeby była odpowiednia efektywność. No i trzecia rzecz to właśnie to, o czym mówię, tak? Czyli planowanie na trzy dni do przodu, identyfikowanie zagrożeń, no i branie odpowiedzialności za dowiezienie wyników. I teraz chciałbym poprosić, mam nadzieję, że jest z nami Leszek Legat, który jest członkiem zarządu i dyrektorem operacyjnym w tym zakładzie, dyrektorem zarządzającym. Chciałbym Leszka poprosić, żeby... Dzień dobry, Leszku. Chciałbym poprosić Leszka, żeby ze swojej strony, ze strony klienta opowiedział, jak z jego perspektywy wygląda projekt interimowy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, cześć Bartek. Ja tak słychać mnie, rozumiem, tak? Bo to dosyć kluczowe
Tak,
Wszystko idealnie.
jest.
tak, słychać, idealnie.
Dobra. Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Leszek Legat, jestem dyrektorem zarządzającym w oddziale Gdańsk firmy PEKABEX. Tak krótko bardzo Bartek poprosił mnie, żebym przedstawił, jak, jak to wyglądało z naszej perspektywy. To ja osobiście powiem tak, że na samym początku, kiedy główny prezes zarządu zadzwonił do mnie, że chciałby, żebym w oddziale Gdańsk podjął współpracę z z Bartkiem. Ja w sumie nie znając Bartka, szczerze mówiąc, byłem, przyznam, że byłem sceptycznie do tego nastawiony, bo już mieliśmy jakieś tam próby z różnego typu e, miękkimi menadżerami, poprawiamy, poprawą efektywności. Ja kogoś takiego nie chciałem, więc, więc nawet zaproponowałem wtedy Robertowi, żeby w zasadzie pomogę mu zaoszczędzić pieniądze i po prostu nie będziemy Bartka angażowali, ale tak czy siak podjęliśmy współpracę i tylko, że na początku zrobiliśmy audyt taki krótki, Bartek do nas przyjechał na, na tydzień. No i muszę przyznać, że tak naprawdę te wnioski, które po tym tygodniu pracy u nas przedstawił, to to, to jest to, co mnie przekonało do podjęcia współpracy. Bo mi w zasadzie zależało tak naprawdę z perspektywy osoby zarządzającej tutaj oddziałem Gdańsk na, na takiej realnej poprawie efektywności naszej pracy. E, tu poproszę o zmianę slajdu. E, I e, tu jest, kiedy w zasadzie zaproszenie takiej osoby jak Bartek ma, ma sens. My, my próbowaliśmy, jakby, czy to jakby świadomość nasza tego, że potrzebujemy zmian, czasem, bo zakład w Gdańsku przejęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku i wówczas tak naprawdę przez wiele lat wszelkie jakieś tam niedoskonałości w procesie poprawialiśmy czy zasypywaliśmy tak naprawdę większą ilością roboczo godzin. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach, przy obecnych stawkach tak naprawdę to w ogóle nie ma, nie ma racji bytu i jakby byliśmy tego świadomi już, czy ta świadomość jakby w nas urosła jakieś trzy czy cztery lata temu, ale tak naprawdę pracując samemu wewnętrznie, no to jest, to jest, to jest dosyć trudne tak naprawdę, więc warto, myślę, że tego typu osobę zaprosić, kiedy potrzeba jakby takiego spojrzenia trochę na to z boku, z dystansu, bo siedząc codziennie w tej bieżączce tak naprawdę to trudno pewnie dostrzec wszystkie, wszystkie niedoskonałości. I e, tu poproszę o zmianę slajdu. E, I e, tak naprawdę tak już przechodząc do jakich korzyści, e, korzyści są ze współpracy z menadżerami, czy w tym przypadku z Bartkiem, no to plus jest taki, że w zasadzie mamy osobę, która w zasadzie ma pełną odpowiedzialność za dowiezienie gdzieś tam tematu. Kontrakt, który często chyba się zawiera, nie wiem przynajmniej który jest, on jest w zasadzie dwuetapowy, tak naprawdę jest jakieś wynagrodzenie, ale z drugiej strony później jest, jest success fee, więc e, mocno zależy tak naprawdę obu stronom, żeby, żeby zakończyło to się sukcesem. To, co jest jakby bardzo istotne, że mamy wówczas osobę, która jest stricte dedykowana do tego zadania, czyli do, w tym przypadku do poprawy efektywności. To nie jest przed przy, przyjściem Bartka to było tak, że to były różne zadania, które nam się wydawało, że będą skuteczne, były dolepiane poszczególnym osobom, które, które na co dzień wykonują inne zadania i to jest, to jest trudne tak naprawdę. W tym wypadku mamy osobę, która jest w stu procentach zaangażowana w to. Oczywiście ona nie pracuje sama. No i tutaj jakby niesamowicie istotna jest otwartość umysłów, o tym chyba Bartek zakładam na wcześniejszych slajdach mówił. Myślę, że tu z tym Bartek nie miał u nas, u nas problemu i jakby my sami wszyscy generalnie wie, wie, wierzyliśmy, że potrzebujemy zmiany i nie było na takiej zasadzie, oczywiście to ileś głów było do złamania, Dodatkowo to, co jest dobre, to, to transfer wiedzy i narzędzi, których w sumie my, których nie zawsze się ma. To jest to, że osoby takie mają doświadczenie z innych transformacji, może z innych branż, ale, ale te narzędzia czy mechanizmy pewnie w wielu wypadkach są powtarzalne, jest kwestia jakiejś tam adaptacji tego i to, i to, i to u nas zadziałało i muszę tylko powiedzieć, że w sumie pracowaliśmy z Bartkiem już to będzie chyba trzy lata temu, wydaje mi się, i zaczęliśmy ten, ten projekt i do dziś tak naprawdę wiele z tych narzędzi stosujemy, one uległy jakimś modyfikacjom. To oczywiście tak jak sobie mówię, to jest oczywiste dla, dla, dla wszystkich, to, to nie ma czegoś takiego, że ten projekt, mimo że on był dosyć długi, u nas trwał dziewięć miesięcy, no on się na tym nie kończy, to jest jakby ciągły proces i on w sumie nadal trwa i pewnie będzie trwał. Nie? Więc...
Kluczowymi wyzwaniami w trakcie procesu transformacji były trzy aspekty. Po pierwsze, podniesienie kompetencji zarządczych menadżerów, co wymagało także zmian ich paradygmatów i sposobu myślenia o samym zarządzaniu. Zbudowanie kultury operacyjnej, organizacyjnej opartej o branie odpowiedzialności. No i tutaj kluczowe było to, żeby menadżerowie podejmowali cele, rozliczali je i zarządzali swoimi aktywnościami, no i, a także transfer wiedzy do menadżerów, co głównie polegało na pracy z nimi i razem z nimi opracowywaniu rozwiązań. Istotną rzeczą jest to, aby, tak wynika z mojego doświadczenia, aby patrzeć na, na firmę nie przez pryzmat samej firmy, ale przez, bardziej przez pryzmat biznesu, jego specyfiki i wtedy to pomaga takie rozwiązania wdrażać i taki sposób prowadzić transformację, która wpływa na, która wpływa na samo poprawne funkcjonowanie biznesu i podnoszenie jego konkurencyjności. Uzyskany rezultat, to co udało się, to co udało się wypracować w trakcie transformacji, to przede wszystkim przeprowadzenie firmy przez proces zmiany bez większych zawirowań. Kolejnym rezultatem wartym podkreślenia jest transfer najlepszych praktyk i wiedzy do zespołu. No i tutaj jakby warto podkreślić, że samo wdrożenie jest tak trwałe, jak ilość czasu spędzona z menadżerami na wspieraniu ich wysiłków i wspieraniu rozwiązań, które są wdrażane w obszarach im podległych. No i ostatnia rzecz to implementacja rozwiązań szytych na miarę, czyli tutaj staraliśmy się tak podejść do tego, aby nie kopiować rozwiązań z innych firm, tylko zawsze dopasowywać to, co dopasowywać rozwiązania, aktywności, produkty, narzędzia do tego, jaka jest potrzeba danej firmy, danej organizacji czy danego obszaru.
To, co jest istotne, to samo słowo wdrożenie. Tutaj chciałbym podkreślić, że, że wdrożenie to nie tylko wymyślenie i powiedzenie ludziom, żeby coś robili i używali czegoś, tylko spowodowanie, by to, co zostało wymyślone, działało, było używane, ale najważniejsze, by przynosiło efekt, jakiego oczekujemy po danej aktywności czy danym działaniu. No i ostatni slajd, przedostatni w zasadzie slajd, to uzyskany rezultat. Tutaj warto podkreślić, że efekt był dość imponujący, dwadzieścia procent poprawy efektywności w obszarze produkcji operacji. No, poniżej wypisałem rzeczy, które doprowadziły nas do tego efektu. Nie będę ich tutaj może wymieniał. To, co warto powiedzieć, to udało nam się zrezygnować w dużej mierze z, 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 z korzystania z usług firm zewnętrznych prowadzących dla nas rekrutację pracowników do produkcji, a wypracowaliśmy taki sposób pracy, aby głównie polegać na własnych pracownikach będących zatrudnionymi w firmie.
Państwa, to jakby podsumowując, zabrali mi parę slajdów, natomiast to, co bym chciał powiedzieć, rzetelny audyt i analiza przed projektem to jest podstawa tego, żeby później nie być zaskoczonym różnymi rzeczami. Im bardziej rzetelnie to zrobione, tym lepiej. Pierwsze trzy miesiące, to co się uda zrobić w ciągu pierwszych trzech miesięcy zostaje, później jest po prostu tak duże zmęczenie i przeciążenie ludzi, że mało rzeczy można już wdrożyć. Czyli to, co zrobicie w ciągu trzech miesięcy, to będzie działało i osiemdziesiąt procent. Czyli osiemdziesiąt procent czasu waszego spędzone bezpośrednio w miejscu pracy menadżerów, na produkcji, w kontroli jakości, w utrzymaniu ruchu, przełoży się na to, że ten projekt będzie trwały. dwadzieścia procent to praca przy komputerze, osiemdziesiąt procent praca z ludźmi i to jest podstawą sukcesu.
Dzięki, Bartosz.
Wielkie brawa, brawo, dziękujemy.
Dziękuję pięknie.